Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony remixis098, a to jest drugi odcinek z serii Fasolka. Dzisiaj przedstawię wam już właściwie skończoną pamięć melodyczną Fasolki. Ona już w 100% działa. Było oczywiście mnóstwo awarii, ale udało mi się z tego jakoś wybrnąć i proszę bardzo, mamy już całkowicie skończoną pamięć melodyczną. Piosenki można już na niej zapisywać. Tutaj jeszcze tak odnośnie wyglądu, zmieniłem tutaj wygląd tego wyświetlacza. Tutaj przy okazji dodałem taki nowy bajer, że może wyświetla wszystkim, ile procent urządzenia już jest właśnie praktycznie skończone. Tutaj widać jest 39%. Jak wiadomo, to działa wszystko, no. I tutaj dodałem jeszcze postęp prac, że pamięć tymczasowa jest zrobiona, wyświetlacz jest zrobiony, pamięć melodyczna zrobiona, pamięć basowa nie, beatboxowa nie, shift register melodycznej tak, shift register basowej nie, kontrola pamięci beatboxowej nie, wyjścia z pamięci melodycznej tak, wyjścia z pamięci basowej nie, reset pamięci melodycznej tak i resetu tam dalej basowej, beatboxowej jeszcze nie ma, bo nie ma pamięci. No, że jest zrobione, to już ostatnio zrobione, już zrobiony jest oczywiście ten shift register 32-bitowy do wyboru, wyjścia z shift registera do pamięci melodycznej, z pamięci melodycznej, jeszcze raz, wyjścia z shifta do tej pamięci melodycznej do komórek. I już oczywiście jest reset lokalny pamięci melodycznej. Jeszcze nie ma resetu globalnego. No i że jest tutaj do zrobienia jest oczywiście reset globalny, pamięć basowa. Tutaj dodałem mnóstwo, trochę ciekawostek, że fasolka to jest równe Music Studio 2. Wraz z tym projektem powstaje mniejsza wersja fasolka mini. Więcej o tym, znaczy to samo mu piszę o tym na fanpage'u moim. Tak, powstał już fanpage 1 czerwca. Mapa już wkrótce na mojej stronie. I tutaj oczywiście fasolka jest na YouTube, na kanale remixis098. A to jeszcze trochę długo. A oczywiście myślę, że mi się teraz uda, bo tam już zapisałem jakąś piosenkę, odtworzyć ją. To jest, no już rozwiązałem ten problem z taką nierówną piosenką. On jeszcze tak do końca nie jest rozwiązany, słychać to było. Myślę, że słychać. No i tak, no już nic więcej tutaj do przedstawiania. No co mogę pokazać? Mogę pokazać, że Z shifta pamięci melodycznej już tam zrobiłem te wyjścia, one są tutaj. Męczyłem się nad tym chyba z miesiąc, nie miesiąc, ile, od momentu aż wstawiłem pierwszy odcinek. Tutaj można zobaczyć, że już zaczynam już pracę nad pamięcią basową. Ona będzie w tym miejscu, cała kontrola będzie później. Tylko sobie teraz przejdę tam. Gram na short, aby no, serwer strasznie czasami laguje, więc gram na short. I tak wszystko dobrze działa. No, tutaj to są te resety. I w ogóle cała plątanina tej kabli łączy z tymi właśnie zapisem do komórek. No, tutaj akurat jeszcze, znaczy no, tutaj jeszcze dodałem takie fajne oznaczenie do szybszego, no, że ogarnięcia tego całego systemu, że czarne reprezentują te czarne klawisze na klawiaturze, a białe te białe. Inaczej będzie w basowej żółte, białe, czarne, czarne. No. Ogólnie to wszystko działa, nie ma co prezentować dalej, po prostu jest już skończona pamięć melodyczna. Nic więcej już nie trzeba prezentować. Przesuwanie shift register, no tak. Przesuwanie shift register. O, ktoś tu zbanował za nieprzestrzeganie zasad serwera. <laughs> Spamming. Dobra. Tak o zapis. Już jest, pokazuje się kursor, można go przesuwać w prawo, w lewo. Wszystko działa szybko, sprawnie. To akurat ten element działa bez zacinania, nawet do tyłu działa. Oczywiście tutaj reset pamięci melodycznej działa, jeszcze basowej nie ma, ale już jest tutaj. No, że oktawa minus 1 już można zapisywać. No, zapisywanie już jest pewne. Po włączeniu zapisywania wystarczy, że wybierze się jakieś nutki do pamięci tymczasowej, naciśnie się przycisk zapisu do melodycznej, basowej, akurat teraz melodycznej. Zapisane jest już natychmiast, tam to się czyści. Przesuwać sobie do następnej, znowu później znowu to samo i można tworzyć piosenkę. Może mi się teraz uda jakoś równo odtworzyć ją.
No to tak, taki właśnie nowy, nowy przycisk uruchamiania start stop. Nacisnę start, znowu nacisnę stop. Bardzo wygodne takie rozwiązanie według mnie. No dobra, nic więcej tutaj nie ma do przedstawiania. Ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. To już do waszej decyzji, łapkę w górę czy łapkę w dół. Podobało wam się czy nie podobało wam się. Dodawajcie do ulubionych, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.